Testuję imitację szczoteczki Foreo Luna. Tą szczoteczkę kupiłam w Lidlu, kosztowała około 120 zł i uwaga, uwaga, kupiłam ją jakieś 2 lata temu. I zapomniałam o niej, a ostatnio jak sprzątałam, to ją znalazłam i stwierdziłam, że muszę ją przetestować. Dodatkowo jest to szczoteczka ze spieniaczem. Szczoteczka wygląda w ten sposób, wydaje się być naprawdę porządna, jest także dość ciężka w dotyku. O, i ma różne tryby pracy, okej. Na razie spoko. Ej, jaka ona przyjemna. Do środka wleję żel, wlałam też wodę, zamykam i włączamy. O tak, spienia! Zobaczcie! Ej, ale to super! O ja, zobaczcie, jakie to urocze! I myjemy. Ale to przyjemnie myje. I ta opcja spieniania żelu? Hit. Bardzo przypomina mi oryginalne Foreo. Ze wszystkich imitacji szczoteczki Foreo ta sprawdziła mi się najlepiej. Fantastycznie mi się jej używało i test pierwsze wrażenie wyszedł na pewno na plus. Bardzo delikatna, to spienianie jest super i wydaje się być także porządnie wykonana. Wow! Dzięki za uwagę, zostawcie kciuka w górę i obserwujcie po więcej.